Pamiętacie może bajki emitowane na pewnym kanale o nazwie Polonia jeden? Pff, debilne pytanie. Jasne, że każdy pamiętał. Nie było chyba nikogo, kto by z wypiekami na twarzy nie śledził przygód Tygrysiej Maski, Zorro, Sawi Czarodziejki i Yatamana. Tak, moi kochani, Yattaman. Najbardziej zakręcone, kontrowersyjne, zwariowane i totalnie bez sensu anime, jakie kiedykolwiek mogliśmy zobaczyć w polskiej, włoskiej, niemieckiej i jakiejkolwiek telewizji. Najgorsze jest jednak to, że my ową produkcję kochaliśmy. Kochaliśmy się skrycie w droni, naśladowaliśmy potajemnie taniec Yatamana, a w okresie studiów wciągaliśmy kości energetyczne.
取ったもんだやったもんだ。
Oryginalny Yattaman tworzony był w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Oznacza to, że Japończycy doznawali orgazmu na widok droni w momencie, kiedy większość z Was była dopiero planowana lub nieplanowana. Niepotrzebne skreślić. Yattaman to dla większości z Was początek przygód z mangą i anime, a przysłużyła się w tej zboczonej podróży właśnie telewizja Polonia jeden. To właśnie ten kanał zadecydował się wyemitować Yatamana, którego lektorem z początku był Janusz Kozioł, a później Jacek Brzostyński. Dlaczego mówię o polskich lektorach? Ponieważ byli oni zajebiści i używali nieraz niecenzuralnych słów, które w bajkach jak do tej pory nie występowały. Łącznie wyprodukowano sto osiem odcinków Yatamana. I powiem szczerze, miały one podobny schemat, ale tak naprawdę nie nudziły. Na zawojowanie kinami Yattaman musiał niestety poczekać do dziesiątego kwietnia dwa tysiące siódmego roku. To właśnie wtedy firma Nikkatsu dała zielone światło na zrealizowanie filmu fabularnego, który trafił do kin w dwa tysiące dziewiątym roku. Co ciekawe, owa produkcja w porównaniu do innych filmów live action, takich jak na przykład Czarodziejka z Księżyca, z miejsca zyskała uznanie japońskiej widowni, co spowodowało, że Yattaman przez wiele, wiele, wiele kolejnych tygodni był na szczycie japońskiej listy przebojów.
Thank you! Thank you! Very funny.